Kolejne dobre spotkanie w wykonaniu juniorów krośnieńskiej Tęczy. Piłkarze grający w lidze makroregionalnej radzą sobie coraz lepiej. Choć dotychczas osiągnięty wynik nie zachwyca, bo zajmują przedostatnie miejsce w tabeli, to ich gra w ostatnich spotkaniach mogła się podobać. Tym razem nasi zawodnicy grali w Zabrzu.
Było dobrze do 70 minuty, gdzie prowadziliśmy 1-0. Pierwsza połowa bardzo dobra. Tempo meczu było bardzo wysokie, strzały oddawały dwie drużyny i to po kilka takich dosyć groźnych. W drugiej połowie przeprowadziliśmy bardzo świetną akcję z lewej strony, gdzie Marcin Piec dośrodkował piłkę do Kamila Konopskiego, który zdobył bramkę głową.
Niestety później bramki zaczęli strzelać gospodarze. Zmęczeni krośnianie przegrali ostatecznie 1-3.
Nie ma co ukrywać, tam są zawodnicy, którzy grają w kadrze Polski. Między innymi z tej szkółki wywodzi się Łukasz Piszczek, także przeciwnik bardzo mocny, ale myślę, ja jestem bardzo zadowolony ze swoich zawodników, także bardzo dobrze się zaprezentowaliśmy nawet, także również miłe i ciepłe słowa usłyszeliśmy od prezesów Gwarka Zabrze, od trenerów, także myślę, że jest przyszłość tych zawodników.
W ostatnim spotkaniu przegrali również seniorzy Tęczy. Mecz w Witnicy zakończył się wynikiem 4-1. Okazję do rehabilitacji seniorzy otrzymają już jutro o godzinie 18 w meczu z drużyną Łucznika Strzelec Krajeńskich. Z kolei nasi juniorzy również jutro, ale o godzinie 12 podejmą ekipę Stali Brzeg.